Sebastian M., podejrzany o spowodowanie śmiertelnego wypadku na A1, w którym zginęła trzyosobowa rodzina, dostał złotą wizę, czyli status rezydenta w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Tak podała na razie, nieoficjalnie, Gazeta Wyborcza. Mężczyzna w zeszłym roku został zatrzymany w Zjednoczonych Emiratach, a teraz czeka na decyzję sądu w sprawie ekstradycji do Polski. Sprawa bardzo się przeciąga, ale wróćmy do początku. Przypomnijmy sobie, o co tak naprawdę chodzi w tej sprawie. Sebastian M., kierowca bmw podejrzany o spowodowanie wypadku na autostradzie A1, miał otrzymać tak zwaną złotą wizę, czyli status rezydenta w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I co więcej, w tej samej publikacji poinformowano, że 33-latkowi zwrócono też kaucję, co jest absurdem, którą wcześniej miał wpłacić, żeby wyjść z aresztu. Czyli teraz jak gdyby nigdy nic, rozumiem, że przesiaduje sobie na wolności. Prokuratura Generalna, która formalnie prowadzi procedurę ekstradycyjną, została poinformowana w sprawie złotej wizy. W sprawę zaangażowało się także Ministerstwo Spraw Zagranicznych z Radosławem Sikorskim. Źródła także nieoficjalnie podają, że w Prokuraturze Generalnej mówi się, że przedstawiciel Polski w Zjednoczonych Emiratach wystosował on do emirackiego resortu spraw zagranicznych notę z zapytaniem. Ale my, jako Polacy i MSZ, nie znamy jeszcze odpowiedzi. Przypomnijmy sobie w ogóle, o co chodziło w tym całym wypadku i całym zajściu, podczas której zginęła trzyosobowa rodzina, rodzice oraz ich pięcioletni syn, którzy to podróżowali osobówką. Sprawcą wypadku oczywiście był Sebastian, niemniej cała sprawa i to, jak długo ona się przeciąga, jest w opinii wielu absurdem. Na wysokości miejscowości Sierosław zderzyły się dwa samochody osobowe. Niestety, kolizja była tak niefortunna w skutkach i tak tragiczna, że jeden z samochodów zapalił się. Spłonęło w nim dwoje dorosłych i jedno dziecko. Co jeszcze bardziej przerażające, na profilu Bandyci Drogowi na Facebooku pojawiło się nagranie, na którym widać jadący samochód, który nagle obraca się, a chwilę później staje w płomieniach. Jak informuje jeden z portali, informacje o wypadku pod numer 112 zostały zgłoszone o godzinie 19:57. Pierwszy zastęp służb pojawił się 12 minut później. Gdy te zjawiły się na miejscu, zastały samochód osobowy stojący na pasie awaryjnym tyłem do kierunku jazdy. Był całkowicie objęty pożarem, a 200 metrów dalej stał drugi samochód marki bmw, którym jechało dwóch 32-latków i jeden 36-latek. Kierujący pojazdem bmw M8, poruszając się z dużą prędkością, uderzył w jadące w tym samym kierunku inne auto osobowe, które niemal natychmiast stanęło w płomieniach. Zatem Sebastian jest oskarżonym w sprawie spowodowania wypadku 16 września 2023 roku na autostradzie A1, w którym zginęła trzyosobowa rodzina, ale jak zadecydował sąd w Łodzi 10 stycznia, nie będzie objęty on listem żelaznym. Wniosek o objęcie nim Sebastiana złożyli prawnicy podejrzanego. Zatem, jak być może pamiętacie i wnioskujecie, sąd w Łodzi przychylił się do wydanego w ubiegłym roku werdyktu sądu w Piotrkowie Trybunalskim.
Rozstrzygnięcie oceniam jako słuszne i zasadne, zgodnie z literą prawa i przepisami Kodeksu Postępowania Karnego.
Stwierdził w rozmowie z GW prokurator Krzysztof Wiernicki z Prokuratury Okręgowej w Piotrkowie Trybunalskim. Za mężczyzną wydano list gończy 4 października ubiegłego roku na terenie Zjednoczonych Emiratów i polskie służby we współpracy z lokalną policją zatrzymały Sebastiana i wtedy on trafił do aresztu w Dubaju. Wiecie, jak tłumaczył się Sebastian M? Miał odmówić on poddania się ekstradycji, podając trzy powody. Społeczny hejt związany z jego osobą, osobiste zaangażowanie Zbigniewa Ziobry w sprawę, a także podporządkowanie sądów czynnikowi politycznemu. To, co najbardziej interesuje i intryguje, to to, że sąd zagwarantował obecność Sebastiana M. na terytorium Zjednoczonych Emiratów poprzez orzeczenie zakazu opuszczania tego kraju. Zatrzymano co prawda jego paszport, niemniej jednak sprawa i tak wydaje się dosyć dziwna. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Są to nowe informacje, jeżeli czekacie na więcej, dajcie znać, będę na pewno śledził tą sprawę, a tymczasem ja żegnam się z wami, do usłyszenia, czekajcie na kolejny odcinek, cześć!